O Boże. Podstracenie time?
Ta? Nie, czemu? Albo i tak.
A, Boże, muszę pójść górą, zapomniałem.
Idź do góry.
Zapomniałem, zapomniałem.
Zjebałem. I to tak w chuj.
No to brawo. Ktoś tu jest na blisko.
Tak, wiem.
Zobaczmy, czego wspólnie dokonamy.
Gdzie Uder?
Pode mną. Gdzie bol? A, w środku.
<laughs> Trafiłem go w powietrzu. WTF, man. <laughs>
Coś się zbliża. Jeden miecz świetlny, ale
Ten bambus jebany, kurwa. Cześć. Kurwa się blokuje cały czas mety. Męt jebany.
Stop, daddy.
Bruch.
A gdzie on jest? Mogę wrzucić ten granat, nie?
Pode mną, pod statkiem. Nie trafisz go raczej.
Teraz trafię, ja bym był na statku, to bym trafił.
Jakby chciał tu skoczyć znowu.
Ja bym próbował. Ja mam wrażenie, że ten push Luka kiedyś działał lepiej.
Wuder idzie od tyłu, Wuder idzie od tyłu.
Widzę, widzę.
Masz go? O, poleciał, kurwa, chuj. Za tamten frajer przyjdzie pewnie. Gdzie on jest? A. Żyjesz? Wuder to jest dead z automatu, kurwa, nie. Dobra, idę do ciebie. Se kurwa pograł. No, no. Żyk. A moje uderzenia, kurwa, trafienie, wysranie, nie, kurwa, po co? S. Bruch.
W trakcie walki zginęli dobrzy ludzie.
Już pisanie czynnik S to takie mech.
Wasn't even ready. Czekaj, wezmę szmulę.
Szmulera utopia, bruch. Utopiec. Przeschodzący wiatrak albo nie słyszę burzy, albo już jej nie ma, nie wiem.
W ogóle nie było.
Też możliwe. Ale alert RPG był, kurwa, ale kurwa no. Patrzę prognozę pogody, to nic specjalnego, nie?
Też miałem. Ja tak samo. Ale to RPG.
No kurwa. Here oni? Aha. No nie.
Brawo ty.
Widziałeś to? Ej, wyleciał. Widziałeś? Z opóźnieniem jakim?
Aha, co to było?
Ja pierdolę.
To jest co najmniej sekundę było opóźnienie.
Dobre serwery, kurwa. No to Majpik, dawaj go.
Bing, bing. Jak poleciał, kurwa. Wow, dusi mnie. <laughs> Ale ten push to...
No.
O. <laughs> Kurwa. Teraz Wudera sobie rozrywać.
Czekaj, przyciągnięcie mocniejsze weźmiemy teraz. Day so crap. Aha, kiedy przegrywasz tak bardzo, że piszesz, że jesteśmy do dupy. 1 po 1. Boże, jak wezmą tych normalnych, to możemy dorobić 1 na 1, bo są za słabi, są można spróbować.
Ale nie, ale mol musi być.
Czekaj, czekaj, zobaczmy, kogo wezmę. No dobra, napiszę im. Ok. Ty kim walczysz?
WDR <clears throat> S. Łatwiej, to jest paradoks, nim łatwiej WDR rozjebać, bo go obskoczysz. A z molem to mol ciebie obskakuje.
Niemożliwe, to jakaś sztuczka Sithów.
Czemu mnie dusi? Po chuj te uniki, kurwa. No jednak przegram, bo on oczywiście preferuje metodę na pałę, kurwa. I ja z taką metodą nic nie mogę zrobić. Także super, kurwa. O, nic nie działa, mimo kurwa gówna. Super. Dobra, mogę go tymi napierdalać. Nie działa, bo po co? Pierdol się, śmieciu. Nic nie działa. Wyjebane.
Ostatnią szansę ci oferuję.
Czemu on mnie bije przez ten... Co to za gówno, kurwa? Ja go nie jestem w stanie odskoczyć, tak kurwa... No kurwa, i on mnie bije na pałę i ja chuj, nic, kurwa. Ta jebana żaba odskakuje i dostała pierdol, chuj. No fajna gierka, kurwa, zajebista.
Jesteś.
Epic, kurwa, epic. I czemu, kurwa, robię szarżę przez niego, nie? Dosłownie przez niego, kurwa, łeb. I on żadnych obrażeń nie dostaje.
Jego obecność wyczuwam. Że bezbronny jestem, zdawało ci się?
To samo. No kurwa mać! Za frajerskie jakieś taktyki jebane, kurwa. Nic nie działa, co za gówno, kurwa, jebana gra. Kurwa, 20 level, ja go nie mogę rozjebać, bo wszystko nie działa. Ja jebie, kurwa.
Wielki ból wyczuwam i cierpienie.
Przez ból zyskuje siłę.
Zapłata za powstanie. Twoja broń się zdradza.
Ja jebie se gówno, kurwa. Ja będziemy co chwilę full HP, nie? Wiadomo, kurwa.
Chodź za mną. Straszna bitwa ta jest. Moje. Na mola gotów być muszę.
<laughs> Czy on się bije, co on robi, kurwa?
Nie ma ucieczki.
Na naukach Sithów
Co jest, kurwa? Czemu on się rzucił na ciebie, za chuj? Masz HP?
poddać się zamiaru nie mam.
No, no jest jak kurwa 1 na 1, nie? Super, kurwa.
Dobrym uczniem niegdyś byłeś.
Patrz, ja mnie na pałę, kurwa, i ja mogę robić skoki, bloki, kurwa, i chuja mi to daje, nie?
Dobrze, dobrze.
Bić go czy nie?
Ale nie, no wyjebałem trochę HP, tylko kurwa, jak ta gra działa, nie? No ja pierdolę po prostu. Pierdol się, Marii.
Śmiem twierdzić, że on ma więcej HP na razie. Bo ja mu się odnowi dużo więcej niż tobie.
No nie, bo ma dwójkę odpaloną, kurwa. Bez przerwy, kurwa, co sekundę musi mieć to gówno odpalone, nie?
Sztuczki wasze mile widziane nie są.
Teraz go mogę próbować obskoczyć?
Nie sądzę.
No i HP, widzisz, kurwa? Super.
Nie.
No ale wyjebałem mu HP, nie?
Że bezbronny jestem, zdawało ci się?
No kurwa, nie powiedz, że nie teraz.
Tak.
O, duszenie, kurwa. No i znowu przeskok przez blok i nie działa, bo nie, kurwa.
Jaka szkoda.
Też mam, kurwa, gościu.
Szybko.
Aha.
Nic nie działa, ja jebie. Festiwal spierdolenia, a nie gra, kurwa.
Tutaj jestem.
Granie żabą be like, kurwa.
Nie trwońcie mojego czasu.
A zrobiłem coś, nic nie działa, no to. Dobra, jeb go. Fajne w ogóle był. Ja podskoczyłem gdzieś wyżej, że mnie nie widział, to on od razu poszedł na ciebie, kurwa, wtedy, nie?
Wiem. Pussies.
Frajerstwo, kurwa.
Game. <laughs> Jakie 2 po 1? Przecież nic mu nie zrobiłem.
No nie jest upośledzony i tyle.